Zadanie osiemnaste. Funkcja liniowa przyjmuje wartości dodatnie dla x należącego od minus nieskończoności do dwóch, a jej wykres przecina oś O Y. Dobra, mamy sobie oś. Na, na, najpierw x. Albo dobra, od razu z y. <laughs> Namówiliście mnie. E, dobra. E, funkcja liniowa przyjmuje wartości dodatnie do dwójki. Czyli ona maleje. Do tego momentu. Bo tu jest nad osią. Ale tu wiemy, że przecina oś O Y w punkcie czwórki. zero, cztery. Tu jest zero na x, a tu jest cztery. Zatem jej wzór ma postać. Jeżeli do wzoru w postaci kierunkowej podstawimy ten punkt tutaj zero, cztery, to tu jest zero na x, czyli to się kasuje, cztery na y, czyli b jest równe cztery. Zobaczcie, że wszędzie jest, o, prawie wszędzie jest cztery, tu jest cztery i tu jest cztery, czyli albo będzie albo b, albo d. No i teraz pytanie, czy b, czy d? Ale będzie b z racji tego, że tutaj jest współczynnik kierunkowy ujemny. Nawet można by było pod, podstawić to tutaj do tego wzoru i zobaczyć, czy wyjdzie to miejsce zerowe, które ustaliliśmy. W takim razie zero to miałoby być minus dwa razy dwa plus cztery. I czy to jest prawda? Tak, to jest prawda, bo to jest minus cztery plus cztery i to jest zero. Lewa równa się prawej, czyli to będzie na pewno podpowiedź B.